No siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. I cóż, mając na myśli trudne okonie i sandacze, kochani, mam na myśli te, które są w miarę aktywne, ale no niestety normalnie brać to one raczej nie chcą. Mają taką przypadłość, o której zresztą pisałem w jednym i w drugim poradniku bodajże, jeśli dobrze pamiętam, ale też pisałem o tym, że one nie zawsze biorą, ale za to potrafią starać się uszkodzić rybę albo po prostu są prowokowane przez intensywnie pracujące ogonki i chwytają tylko za ogon. Nie biorą tej ryby, tej czy tej naszej przynęty, żeby ją pożreć czy tak dalej, ale na pewno uszkodzić chcą, łapią za ogon, tak jak to i to okonie, często kiedyś myślałem, że to malutkie okonki, a w późniejszych czasach przekonałem się, że to całkiem, całkiem przyzwoite okonie potrafią ten sam myk tworzyć. To samo odnosi się do sandaczy. Także one chwytają, ale za ogon, szarpią. I po prostu trzeba zrobić, że tak powiem, jakąś pułapkę offside'ową na nie, żeby po prostu je zaciąć. Czyli nasz, nasz hak powinien być tam, gdzie one chwytają, czyli po prostu w ogonie. Powiem, jak to zrobić, przynajmniej jak ja to robię. Kiedyś robię to troszeczkę inaczej, w ogóle się nie certoliłem, tylko przypon do agrafki, wbijałem w ogon kotwiczkę, ale to zawsze były jakieś później plątania, wychodziły i tak dalej. I robię obecnie to całkowicie inaczej i w tej chwili Wam pokażę, jak zrobić taką pułapkę offside'ową, że tak powiem, na okonie. To jest w głównej mierze na okonie, na te szczypiące okonie i sandacze, kochani. Przynęta, tak zwana ta igła wędkarska. Ona jest tutaj z tym ruchomym elementem, jak widzicie. To jest ruchomy element. O, tak będzie lepiej chyba widać. O. I co robimy? Przebijamy sobie tą naszą gumkę. Przejdziemy ją na wylot po całej długości. Ogona już nie przebijam. Wyjeżdżam tu na samym końcu prawie. O. Teraz wezmę gotowy przypon. Do przyponu użyłem, kochani, plecionki zero dwanaście, tej, którą mam na kołowrotku, do lekkiego spinningu, znaczy do lekkiego, no do spinningu najzwyklejszego, że tak powiem. zero dwanaście plecionka za, za hak i jedziemy z powrotem. Przeciągamy to przez całość, jak widzicie. O. Trochę za daleko wyciągnąłem, więc sobie możemy to cofnąć.
I kotwiczkę bijemy sobie tu w ogonek. Niech ona sobie tutaj jak wisi, jak widzicie. To jest tylko ten kawałek plecionki jest swobodny. Daję malutką kotwiczkę z tego względu, żeby nie za bardzo ograniczała w wodzie pracy tego ogonka, gdyż to jest ba no, bardzo dobrze wabi ryby i zresztą sami to wiecie, nie jest to żadna yy, nowość i tak dalej. I wtedy co? Przebijemy sobie. To jest trzynastocentymetrowa na haku cztery zero. O. I tu mamy gotowy zestaw, uzbrojenie. To oczywiście to można jeszcze podciągnąć troszeczkę, żeby był luz. I wszystko razem na agrafkę. Wpinamy do agrafki i mamy taką przynętę z malutką kotwiczką w ogonie. Ja dodaję, to jest chyba jedyneczka, jak się nie mylę, taka naprawdę bardzo mała, bardziej pod klenie, jazie, no ale to jest i ten, i na okonie bardzo dobra. Zresztą na takich małych kotwiczkach niejednokrotnie wydobywałem bardzo ładne ryby. I tutaj mamy normalnie hak, to jest kiedy okoń, ewentualnie może i szczupak, to on zawiśnie na tym, kochani. Czy okoń żerujący będzie bił z boku, rzadko się zdarzy, żeby on był zaczepiony wtedy o to, ale kiedy chwytają tylko za ogon i szarpią, no to wystarczy, że natnie się nam, nam na tą kotwiczkę, branie, ciach i siedzi. No spadnie, nie spadnie, to już druga bajka. W każdym bądź razie zapięty jest, no ale to już jest nasza głowa w tym, żeby go wyholować, prawda? Także taki prosty sposób, kochani, myślę, że nie jednemu z Was się przyda, bo to jest naprawdę bardzo często i wielu z Was to doświadczyło, na sto procent wielu z Was to doświadczyło, że brania, szarpnięcie, zacinasz i nic, zacinasz i nic, bo one chwytają tylko za ogon, szczypią za ogon, ja to szczypawki na nie mówię po prostu. I są praktycznie nie do zacięcia, dlatego robię taką pułapkę w ogonek, malutka, naprawdę bardzo malutką kotwiczką, ona w zupełności wystarczy i sytuacja diametralnie się zmienia, te rybki na haku mamy. Ja zresztą o takich nietypowych zachowaniach ryb pisałem wielokrotnie w swoich poradnikach, kochani, tam gdzie macie yy, o okoniach, jeden specjalny poradnik podyktowałem okoniom, gdzie jest jeszcze dodatkowo, to wszystko e-booki, także jest jeszcze tam dołożyłem drugi, jak złowić okonie trzydzieści czterdzieści plus, bo to jest troszeczkę inna bajka, niemniej jednak można je również skutecznie łowić.
Opisałem też, jest oddzielny poradnik, jak łowić sandacze. No i pewne ciekawe rzeczy, też o nietypowych zachowaniach ryb i tak dalej, macie w poradniku spinning bez tajemnic, bo tam opisałem, bo spinning nie tylko okoń czy sandacz, opisałem ogólnie, jak łowić na spinning, jak dobierać przynęty, sprzęt, jaki sprzęt, na jaką rybę, na jakie wody i tak dalej. Dlatego jest naprawdę mnóstwo, także jakby co, to link macie w profilu, koledzy z YouTube mają link w opisie. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, bo tam macie naprawdę kupę fachowej wiedzy prosto z praktyki, z nadwody. Powie wiele, wiele, wiele lat tam przerzuciłem na te kartki i na pewno się dużo Wam pomoże, abyście skuteczniej łowili te rybki. No jakby co to, kochani, ja Was pozdrawiam. Niech moc będzie z Wami, kochani. I do następnego.